Co się wydarzyło Pani w szkole w ostatnim czasie?
Myśląc o roku szkolnym, tym, który się rozpoczął, to oczywiście przygotowywaliśmy drobnymi remontami. Pewnie wiecie, że przygotowujemy się do generalnego remontu basenu, więc te prace będą lada chwilę rozpoczęte, a tutaj mamy też taki realizowany projekt Laboratoria Przyszłości, więc przygotowaliśmy dwie sale wyposażone jedna do gotowania, do szycia, do prasowania, druga to są robotyka i tam są też sprzęty do techniki. Także troszkę się działo. Zostały wyremontowane dwie łazienki w ostatnim czasie. Wymieniamy podłogę w szatni, na korytarzach. No i oczywiście skupiamy się na zmianą oświetlenia, dlatego że jesteśmy szkołą 35-letnią.
Firma Elektromil pomaga nie tylko dla szkoły.
Mieszkamy w Suwałkach, żyjemy w Suwałkach. No i tak czasami skruszy nasze <laughs> serca, ale to żartuję oczywiście. No w miarę możliwości oczywiście staramy się pomóc, czy w doradztwie, jakie tam załóżmy oświetlenie użyć, tak jak tutaj w szkole, prawda? No tutaj co ja widzę, to tu oj, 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 ze 20 lat już tej firmy nie ma, <laughs> której oprawy tu wiszą. A znowu jaka to jest efektywność tego świecenia, to taka nowoczesna oprawa na pewno ze 3 razy mniej prądu bierze. Potrzeba tych materiałów będzie naprawdę bardzo dużo, no ale postaramy się coś tam pomóc, na pewno. Jak tu pani wspomniała, chodzi o te kosze, prawda? No to tam akurat mojego syna Sprężyna i cały pomysł. I bardzo dobrze, bo to po prostu uczy dzieci tego takiego nawyku, żeby dbać o to środowisko.
Co wrzucimy do żółtego? Butelki?
Nie.
Tak, tak, chyba butelki plastikowe, co?
Nie wiem.
Tak, wrzucamy to do żółtego. Tak, papierek nie. Jak myślisz, do niebieskiego wrzucamy?
Papier.
Papier, tak, do niebieskiego wrzucamy papier. Papier. Do jakiego koloru wrzucamy? Do?
Brązowego.
Tak, do brązowego wrzucamy odpadki żywnościowe. Tu jeszcze jeden. Zobaczcie. I tutaj została nam torebka plastikowa. Jak myślicie, Nikola, gdzie wrzucimy tą plastikową torebkę?
Do? Do żółtego, dobrze, tak. Super. Odpady segregujemy czy zmieszamy? Segregujemy.
Ale że dzieciaczki się tego nauczą, to może im coś zostanie.
Są kolejne potrzeby w szkole?
No myślę, że te potrzeby w szkole się nie kończą. Remontujemy jedną łazienkę, mamy ich powiedzmy 10, więc już ta ostatnia czeka w kolejce, więc zmiany instalacji elektrycznej. Tutaj się skupiamy na tym, żeby obniżyć te koszta, bo ceny prądu wzrosły bardzo, więc te nasze inwestycje też celujemy w to, żeby troszeczkę te koszty obniżać. Chcemy podziękować i tutaj głównie firmie Elektromil i panu właścicielowi tej firmie, panu Zbigniewowi Ślaskiemu, który nas wspiera od wielu lat, który bardzo współpracuje z nami i dba o to, żebyśmy dbali o planetę, czyli dostarcza nam przepiękne pojemniki do segregacji śmieci, przy pomocy których uczymy dzieci, jak dbać o naszą ziemię. Też otrzymujemy nowoczesne lampy LEDowe, które, tak jak mówiłam wcześniej, powodują, że jest bezpieczniej, że jest jaśniej i że jest taniej. Także korzystając z okazji, bardzo serdecznie dziękuję panu za wieloletnią współpracę. Oczywiście liczę na dalszą.